Przy założeniu, że dieta odchudzająca będzie miała kaloryczność 1500 kilokalorii, ilość produktów zbożowych w diecie powinna wynosić 5 porcji. A przykładowa porcja produktów zbożowych to są na przykład dwie duże łyżki musli naturalnego. Jeżeli chodzi o drugą grupę, która jest istotnym elementem w zbilansowanej diecie odchudzającej, to są warzywa. Warzywa powinny stanowić 4 porcje w ciągu dnia połączone w różnych potrawach. Przykładową porcją są dwa średnie pomidory. Owoce powinny stanowić 3 porcje w ciągu dnia. Jest to na przykład około 100 gramów kiwi bądź też 100 gramów jabłka. W ciągu dnia powinno się spożyć dwie porcje produktów mlecznych, z czego jedna porcja stanowi około jednej szklanki jogurtu bądź kefiru. Ważnym elementem, który w diecie odchudzającej powinien się również pojawić, jest mięso i jego zamienniki. Tak więc ryba, mięso drobiowe bądź jajka powinny stanowić jedną porcję w ciągu dnia. Powinny się też pojawić tłuszcze, najlepiej tłuszcze roślinne, takie jak olej rzepakowy czy oliwa z oliwek, w ilości 2,5 porcji, z czego jedna porcja to jest jedna łyżka stołowa. W ciągu dnia powinna się też pojawić odpowiednia ilość płynów obojętnych dla naszego organizmu, takich jak woda mineralna, herbaty owocowe bądź zielona albo czerwona herbata. Dodatkowo, jeżeli wybieramy przyprawy, najlepiej aby były to przyprawy ziołowe, mieszanki ziół, zioła świeże bądź suszone, najlepiej łagodne, które nie podrażniają naszego przewodu pokarmowego i są delikatne, a dodatkowo nadają smak potrawom.